Jaki jest idealny przepis na cringe? Pozwolić Marcinkowi mówić. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie powiemy, co się dzieje, kiedy z pięknego, ładnego safe space'a, którym jest studio para telewizyjne, Marcinek wyjdzie poza właśnie swój safe space do innych normalnych ludzi. Zaczyna się epicki maraton cringe'u, który właśnie sobie omówimy. Jeśli chodzi o źródło, to źródłem jest fanpage pod tytułem znamienitym Marcin Rola z powrotem do przedszkola. Sekcja walki z biedą umysłową. Zapraszam do zapoznania się z kontentem, który ten konkretny fanpage udostępnia, jeśli chcecie wiedzieć, co tam u Marcinka na bieżąco. Dzisiaj zajmiemy się przemówieniem, które właśnie ten fanpage sobie udostępnił. Jest to przemówienie po uroczystości, po Marszu Powstania Warszawskiego i gościu zaczyna bawić się w jakieś tam przemowy na kiju. Wobec tego sobie teraz to omówimy. Ale lepsze, ale właściwie kto to jest ten Marcin Rola? Już tłumaczę, moi drodzy. Marcin Rola, zwany także Marcinkiem, jest to gościu, który jest dosyć mocnym kasztanem. Kasztanizm tego gościa polega na tym, że gromadzi on w swoim parastudiu, paratelewizji polskiej patriotycznej wszelkie możliwe szurie z prawa, z lewa, zewsząd. Jeśli coś jest popularną szurską teorią, to nie martwcie się, Marcinek na pewno przedstawiciela tej szurii do siebie zaprosił. Marcinek jest znany z tego, że dosłownie wierzy w każdą możliwą pierdołę, którą ktoś przedstawi, obojętnie czy jest to pierdoła choćby mająca cień sensu, czy nie. Tym pięknym sposobem Marcinek wierzy w spiski lewicy, która ma zniszczyć Polskę, w Sorosa, w to, że pandemia to jest spisek wymyślony, spisek wszelakich różnych elit typu PiS, typu PO, typu nawet Soros. Wszyscy właściwie są jedną wielką bandą spiskującą przeciwko wielkiej patriotycznej elicie polskiej, wielkich Polaków, patriotów, którzy chcą zniszczeni być przez wszystkich. Tylko kurde, jak na złość 99% zagrożeń to niestety, ale wynika tylko z ich urojeń własnych oraz jest następstwem ich własnych pierdół, które odwalają. Dobra, jedziemy do fragmentu. Na początek Marcinek wita nam się czołem wielkiej Polsce. Moje pytanie jest bardzo proste, ponieważ wiecie, czołem to jest skrót właściwie od cześć, czyli oddajemy cześć danej jakiejś tam rzeczy, tylko no wiecie, no jest taki jeden problem, co to jest ta Wielka Polska? Czy im chodzi, nie wiem, może o państwo Mieszka I, które było cały czas pod nóżkiem Niemiec, a może im chodzi o państwo Bolesława III, które było rozbite przez to, że Bolesław III Krzywousty chciał kombinować.
I wyszło jak zwykle. No na pewno im nie chodzi o państwo Kazimierza Wielkiego, gdzie Żydzi żyli z połem z Polakami i tylko właściwie dzięki tolerowaniu Żydów gospodarka się kręciła jak porąbana. No nie, już wiemy od jakiegoś czasu, że Nacjololo tak średnio lubią tych Żydów. Na pewno też im nie chodzi o państwo Jagiellonów, gdzie imigrant, litewski władca rządził całą Polską i tylko wtedy był spokój. Jako że wiemy, że są tak średnio z demokracją, tak bardziej właśnie na bakier, no to raczej im nie chodzi o tą pierwszą Rzeczpospolitą, czyli królów elekcyjnych, zwłaszcza o dynastię Wazów, czyli Zygmunt III, Kazimierz, którzy byli Szwedami i ani słowa po polsku nie umieli. To może im chodzi właśnie o Rzeczpospolitą tego sławnego Jana III Sobieskiego, bo wiecie, ura, Polacy, husaria, ura! Tylko wiecie, tak niestety, no był wtedy największy pierdolnik gospodarczy, darliśmy koty praktycznie z każdym sąsiadem, no i Polska była na krawędzi rozpierdolu kompletnego. Psy nam się kończą, został nam Stanisław August Poniatowski, no i Sasi, którzy byli pod nóżkami kolejno albo Niemiec, albo Rosji i właściwie cały czas było od Sasa do Lasa, od Niemiec do Rosji, od Niemiec do Rosji i praktycznie był to kompletny rozpierdol, który oczywiście zakończyły rozbiory. Zakładam też, że Nacjololo nie twierdzą, że Wielka Polska to jest Polska pod rządami Carstwa Rosyjskiego, gdzie było rzeczywiście Królestwo Polskie, ale królem był car Rusi. Dalej już mamy tylko właściwie jedną rzecz, Księstwo Warszawskie, które było tak maluteńkim pyrtkiem i taką karykaturą państwa polskiego, że szkoda strzępić ryja. No więc co, no dalej już nie ma nic. Dalej już mamy drugą Rzeczpospolitą, gdzie właśnie Nacjololo zaczynają się witać w Wielkiej Polsce. No to wychodzi, moi drodzy, że dla każdego, który zna historię, ta Polska nigdy ani nie była wielka, ani nie była wspaniała, ani nie była zajebista. Była po prostu zwyczajnym, normalnym krajem, jakich pełno w tamtym czasie. Ni mniej, ni więcej, moi drodzy Nacjololo. Dobra, jedziemy dalej, bo dalej to już jest jazda bez trzymanki.
Tak mało ludzi widzę w tych maseczkach, gdzie jest ta pandemia?
Tak, to jest moment, w którym warto wspomnieć, że Marcinek promuje antyszczepów. I to jest moment, w którym warto wspomnieć, że bardzo się cieszę, że wszelkie możliwe szury nie używają maseczek, ponieważ może, moi drodzy, problem z szurami rozwiąże się sam. I tu też warto wspomnieć o tym, że jesteśmy na rocznicy Powstania Warszawskiego, czyli innymi słowy, obojętnie jaki masz stosunek do powstania, czy było sensowne, czy było bezsensowne, to ludzie, którzy brali w nim udział, no warto oddać honor.
Tak? Jak parę lat temu kodowcy robili inbę na cmentarzu, na Powązkach, gdzie właśnie były oddawane honory, gdzie darli mordę, demokracja, konstytucja czy coś takiego, to Marcinek był pierwszy do darcia mordy, że opolitykowanie podczas takiej tragedii trzeba uczcić, trzeba zamknąć mordę. A co ty robisz teraz, kurwa mać Marcinku, co w bambusie jeden? Co ty mówisz teraz? Teraz właśnie politykujesz.
Widzicie tych młodych zawodników z tyłu i powiedzielibyście o nich, że oni są aszyści?
Marcinek, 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 Marcinek. Od czego by tu zacząć? No może zacznijmy od tego, że jest to tani wybieg, który jest naprawdę tak tani i tak bezsensowny, że aż zastanawiam się, czy jest sens to tłumaczyć, ale jednak w niektórych przypadkach widzę, że trzeba, więc sobie opowiemy. Przede wszystkim Marcinek pokazuje nam harcerzy. Harcerzy miłych, młodych, uśmiechniętych, to znaczy no teraz mają uczucie kompletnego cringe'u i żenady i widać to po nich. Ale wcześniej, zanim Marcinek zaczął o nich mówić, no to były uśmiechnięte dzieciaki, tak? I on porównuje ich i pyta, czy to są aszyści? No nie, Marcinku, oni akurat nie, ale to nie oznacza, że wszyscy naraz, którzy są tam zgromadzeni, to nie są aszystami. Bo wiecie, o ile takiego, nie wiem, 8-10-latka, członka ZHP nie posądziłbym o aszyzm, no to na przykład takiego łysego karka, który ma bluzę z napisem Jerć rogom ojczyzny, czy tam różne wysrywy inne, który cały czas jest łysy, tam mówi i wyzywa jakieś rasistowskie czy homofobiczne hasła, to bym stwierdził jednak, że tak, że prawdopodobnie to on jest aszystą. I tutaj też warto wspomnieć, jak właśnie takie środowiska nacjololo uprawiają właśnie tą bezsensowną politykę zamiany. Czyli innymi słowy, jak się pojawia Antifa i zaczyna mówić jakieś pierdoły, czy tam głosić jakieś hasła, to naraz znikąd dziwnym trafem się pojawiają łyse karki, żeby im spuścić w pierdol. Ale jak już przychodzą kamery na miejsce, to się naraz okazuje, że to nie były żadne łyse karki, tylko właśnie takie harcerzyki, rodziny z dziećmi, tak słodko, tak przaśnie, tak fajnie, no o co wy ludzie macie problem? I tutaj, żeby być sprawiedliwym, to powiem tak, to nie jest manewr, który jest nowy i który stosują tylko Polacy, bo to jest manewr, który jest stosowany na zachodzie właśnie przez środowiska lewicowe, przez tak zwane dzieci kwiaty, które najpierw biją republikanów, a potem mówią, że ale o co chodzi, przecież widzicie, tu są jakieś dzieci, tutaj jest dziewczynka mniejszościowa, to co, to ta dziewczynka pobiła tego republikanina? Tak, to jest wredne i chamskie po obu stronach, ponieważ obie strony zachowują się tak, jakby biernego obserwatora miały za kompletnego idiotę i imbecyla. Owszem, gość, który ma wizję tylko i wyłącznie z wygodnej kanapy i sobie widzi świat przedstawiony za pomocą kamery, dochodzi do wniosku, że no, on ma rację, no gdzie są ci goście, tak?
Gdzie są ci goście? Tylko tak się składa, że szkło kamery pokazuje o wiele, wiele mniej niż naprawdę jest. I to jest teraz ważne. Chcę, żebyście weszli w linka i zobaczyli kadr 0,57. 0,57. Zobaczcie sobie na twarze tych harcerzy. Mamy tu chyba wszystkie możliwe odczucia. Od odczucia żenady do odczucia na zasadzie kurde, ale ten gość jest głupi, a na zasadzie też jest co ten gościu pierdoli. A na koniec mamy właśnie gościa, który stoi tam w tej parce i on tak patrzy na zasadzie gościu zamknij ryj. Dlaczego? Dlatego, ponieważ wiecie, młodzież, która wchodzi właśnie w to środowisko, ogólnie młodzież taka harcerze, czy jacyś tam gości, którzy są tak zwanymi niedzielnymi patriotami, czyli patriotami na zasadzie dobrego tego słowa znaczenia. Ci goście w zetknięciu właśnie z takimi turbopatriotami, wielkimi, prawdziwymi Polakami, patriotami, to są po prostu kompletnie rozwaleni. Bo co? Bo naraz okazuje się, że to nieważne, czy nosisz flagę, czy jest ci fajnie, czy czujesz się tym Polakiem, czy nie czujesz się Polakiem. Nie, nie, nie. To najważniejsze jest to, że pokazujesz palcem wrogów narodu polskiego i strzeżesz Polaków, patriotów przed wielkimi zagrożeniami, między innymi 5G i szczepionkami. I tutaj warto sobie powiedzieć, że ci wszyscy wielcy turbopatrioci bezczelnie zarąbali wszelkie możliwe święta państwowe. Są dla patriotów, czyli ludzi, którzy są dumni z bycia Polakami, ale nie na zasadzie, że o, ja jestem zajebisty z samego faktu bycia Polakiem, tylko na zasadzie jej, ale fajnie jest tu mieszkać, ale zajebiście się czuję. Ci ludzie są pozbawieni bezczelnie swoich obrządków na rzecz gości, którzy są kompletnymi dzieciuchami, którzy nie tylko patrzą na świat w czarno-białych barwach, ale jeszcze dodatkowo w szurskich barwach, co jest jeszcze gorsze. I wiecie, na razie ci patrioci to są tacy, no kurde, co tu się odwala, co tu się dzieje, jak będziemy ich ignorować, to może sobie pójdą, może nas zostawią, a sami będą w tym swoim małym, ciasnym świecie, ale do pewnego momentu. Bo wiecie, tak się składa, że w pewnym momencie turbopatrioci przekroczą granice i wkurwią już nie tylko ludzi normalnych, nie tylko ludzi nienormalnych, nie tylko ludzi z lewej strony, nie tylko ludzi z prawej strony, ale także właśnie normalnych, niedzielnych patriotów. Na razie te dzieciaki siedzą na zasadzie, co tu się odwala, na razie te dzieciaki siedzą z uśmieszkiem, na razie te dzieciaki was tolerują. Ale moje pytanie pozostaje, czy te dzieciaki będą was dalej tolerowały za te parę lat, czy może jednak nie będą was tolerowały, albo może rzucą tym całym patriotycznym obozem i sobie pójdą zupełnie w inną stronę.
To jest jakaś kpina, po naszej stronie stoją wartości, a po ich stronie stoją antywartości.
To jest właśnie typowy karonizm, który oczywiście Marcinek też cytuje od Karonia, czyli wiecie, no to wszystko to, co jest właśnie to dobre, to je nasze, to je wiecie, to turbo Polacy, patrioci wielcy, to jest właśnie kultura, a to, co nie jest wielkim polskim patriotycznym
Zrywem, to jest antykultura.
Wobec tego, nawet jak jesteś umiarkowanym patriotą, po prostu takim niedzielnym, lubisz sobie wywiesić flagę, lubisz się cieszyć z tego, że jesteś Polakiem, no to już automatycznie gratuluję, jesteś marksistą kulturowym, jesteś lewakiem. Witaj w klubie, mamy pierwszeństwo w komitecie kolejkowym.
Dzięki wam, kochani, Polska znowu wróci i mam nadzieję, że tak naprawdę wstanie z macierzy.
Ale jak to lepszy? To gdzie jest ta Polska? Przecież
Polska rządzi, tak? Polska rządzi, przecież PiS, prawica wielka rządzi. Jak może nam mówić, że Polska nie wstała z kolan, że Polska nie jest wolna?
A no wiecie, no na tym cały pic polega, że okazuje się teraz, bo cały czas Nacjololo miały narrację na zasadzie, że o, bo Polska wstanie z kolan, jak PiS przejmie władzę, no i okazało się, że PiS przejął władzę, a oni nie mają za bardzo paliwa politycznego, no bo co, no bo jak wyjdą na ulicę i zaczną mówić, że Polska w ruinie, Polska zniewolona, to taki gościu ci powie, że ej, ale stary, o chuj wam chodzi, PiS rządzi. No to ci właśnie turbo Polacy, patrioci wykoncypowali sobie, że ej, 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 nie, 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 bo wiecie, Polska to Polska, to jest Polska, to tylko nasza Polska, to my będziemy rządzić, to będzie Polska,
A teraz to jest po prostu kondominium, dlatego, bo PiS rządzi, ale tak naprawdę wprowadza ustawę 2137 i w ogóle jest na pasku Amerykanów.
Czyli innymi słowy, charakteryzujemy to w szurologii jako syndrom korwinisty, czyli innymi słowy, nigdy nie będzie wolnego rynku, chyba że Janusz Korwin-Mikke będzie rządził, no to wtedy to będzie ten prawdziwy wolny rynek. Tylko wiecie, jest taki jeden mały, maluteńki problem, że u korwinisty to przynajmniej wiemy, że no ma rządzić Korwin, to wprowadzi ten wolny rynek i paróweczki, będzie zajebiście, tylko pytanie jest, kto jest tym prawdziwym wielkim Polakiem, patriotą, bo okazuje się, że jeśli chodzi o Nacjololo, no to tych organizacji jest troszkę od cholery i każda mówi, że
nie, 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 to my jesteśmy tymi prawdziwymi Polakami.
No więc tak jakby to powiedzieć, moi drodzy, mamy podobną sytuację co z komunizmem, czyli innymi słowy każdy twierdzi, że to on ma monopol na ten prawdziwy komunizm, a każdy inny to jest ten fałszywy. Ale wiecie, najlepsza ironia jest taka, że obie strony nie dostrzegają, że są stronami tej samej karty.
Cywilizacji europejskiej, chrześcijaństwa, cywilizacji łacińskiej.
Marcinku, wymieniłeś trzy cywilizacje, które różnią się od siebie. Mianowicie, moi drodzy, czym się różnią? Teraz sobie o tym krótko powiemy. Przede wszystkim cywilizacja europejska jest to cywilizacja, która wyrosła na cywilizacji łacińskiej i cywilizacji chrześcijańskiej, czyli po Podstawą są chrześcijańskie wartości, ale niekoniecznie wiara chrześcijańska. Cywilizacja chrześcijańska wywodzi się z cywilizacji łacińskiej, ale de facto nie jest cywilizacją łacińską. Nawiązuje do niej, ale tworzy własne trendy i tworzy własne założenia. Cywilizacja łacińska z kolei jest to cywilizacja założona przez starożytny Rzym i jest kultywowana przez jakiś tam okres. Cywilizacje te na pierwszy rzut oka różnią się architekturą, muzyką, zdobyczami techniki itd., ale przede wszystkim różnić się one mają podejściem do człowieka. W przypadku cywilizacji łacińskiej największym, najważniejszym bóstwem był Jowisz. Umieścił on człowieka jako, powiedzmy, że czempiona na ziemi. Z tego tytułu wszystko było możliwe tylko i wyłącznie dlatego, że człowiek jest czempionem. Jako że Jowisz był na przykład zboczeńcem, no to tabu seksu to tak nie za bardzo było. Można było śmiało, ależ oczywiście nawet z niewolnikami, czemu nie? I tutaj przypuszczam, że Marcinkowi by się spodobało. Mniej by się spodobał stosunek do mniejszości seksualnych, no ale cóż. A dlaczego tak było? Może dlatego, że Jowisz miał właśnie dużo kochanek, ale także swojego ulubionego chłopczyka, który cały czas mu podawał ambrozję, nazywał się Ganimedes. A śmiertelny człowiek może robić jako czempion swojego Boga to, co sam Bóg. Cywilizacja chrześcijańska natomiast stawia w ogóle wszystko do góry nogami, ponieważ nie jestem ważny ja jako ja, bo jestem czempionem jakiegoś Boga, tylko najważniejszy jest właśnie sam Bóg, który sam rozkazuje, za dobro nagradza, a za zło karze. Wobec tego jeśli coś jest miłe Bogu, to ja zacznę to robić, a jeśli coś nie jest miłe Bogu, no to muszę przestać to robić. Wszystko jest właśnie oparte tylko i wyłącznie o Boga i o to, co napisał przed laty w swoim piśmie. Owszem, przez lata zmieniały się podejścia do tego pisma, ponieważ były różne interpretacje, teologowie i tak dalej, i tak dalej, ale także, tak to określę, taki core jest jeden i główny, czyli jest Bóg i musisz go słuchać. Tymczasem cywilizacja europejska to już jest taki, jakby to powiedzieć, no zestaw powiększony, czyli innymi słowy, mamy wywalonego Boga, czyli nie mamy już czempiona Boga, czyli nie mamy już takiego człowieka, sługę Bożego, mamy po prostu człowieka, człowieka ograniczonego tylko i wyłącznie przez swoją moralność oraz przez innych ludzi. Tworzymy swoje własne wartości, o które opieramy cały funkcjonujący świat, czyli innymi słowy, na przykład mamy takiego Marcinka, który wierzy, że jest Jakiś spisek światowy, wymyślona pandemia i tak dalej. Mamy sobie na przykład, nie wiem, Maksia, który twierdzi, że jest El Presidente del Polonia. A mamy sobie Zdziśka, który siedzi sobie przed telewizorem i sprawdza, jaki jest film aktualnie dzisiaj po robocie i tak średnio go za bardzo interesuje ten cały Golonko czy Marcinek.
Mam nadzieję, że tak naprawdę, drodzy Państwo, ci zgromadzeni młodzi ludzie, te setki, tysiące młodych ludzi, którzy są tutaj zgromadzeni wraz z pokoleniem, to pokolenie Marszu Niepodległości wraz z pokoleniem Zjednoczonej Prawicy odzyskają wreszcie Polskę.
Marcinku, o czym ty do mnie mówisz? Marsz Niepodległości, moi drodzy, to jest takie pierwsze jakby jazdy, to jest 2013 rok, mamy rok 2020, więc nie wiem, co, przez 7 lat miały się nowe dzieci narodzić z tego powodu? Poza tym jeszcze warto wspomnieć Zjednoczonej Prawicy, pokolenie Zjednoczonej Prawicy. Moi drodzy, no jeśli ktokolwiek się łudzi, że ta cała Zjednoczona Prawica się utrzyma razem, ta cała szuriada, no to jest bardzo naiwny, no bo z ostatnim oddechem Korwina, dla mnie przynajmniej, skończy się ta cała Konfederacja, bo wszyscy skoczą sobie do gardeł. Ale jak wiecie, no z wielkiej chmury mały deszcz, jak zwykle turbo Polacy, patrioci się napinają, jak to oni zdobędą władzę, jak to oni będą rządzić, jak to oni są zjednoczeni, jak to wprowadzą rewolucję. Z czym mi się to kojarzy? Lenin, Marks. Nie, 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 to na pewno w ogóle jakiś termin karoniowski przeciw antykulturze, no tak, no walczący z kulturą, jaki tam Lenin, Marks.
No i oczywiście wspierajcie niezależne, patriotyczne, propolskie media, bo takiego przekazu nie zobaczycie w telewizji.
A tutaj szczerze Marcinek mnie zaskoczył, ponieważ naprawdę myślałem, że nikt się nie zniży do takiego poziomu, ale trzeba być naprawdę pieprzoną szują, żeby żebrać o hajsy, o lajki, o YouTube, o wyświetlenia na patriotycznym zrywie. No ale cóż, wygląda na to, że tak naprawdę to wielcy Polacy, patrioci tak w dupie mają tych powstańców, w dupie mają w ogóle jakieś tam zgromadzenia, zrywy patriotyczne, jakieś tam Polska, co to za Polska, przecież nie jest wielka, wspaniała Polska od morza do morza, patriotyczna. To można ją olać, no bo po cholerę, nie? No można olać takie rzeczy, najważniejsze jest to, żeby stanąć, żeby powiedzieć, odpierdolić szajs i jeszcze zaprosić, żeby ludzie przyszli, oglądali, żeby hajsy leciały. I wiecie, to jest dla mnie naprawdę smutne, ponieważ jak ja widzę tych wszystkich powstańców, widzę tych wszystkich właśnie wyklętych, zaklętych, przeklętych i tak dalej, no to żal mi dupę ściska. Bo ci goście nie chcą być jakąś taką laleczką czy chusteczką do wytarcia mordy, żeby sobie tak powycierać mordę i wypieprzyć gdzieś jak zbędny śmieć, tylko chcą być rzeczywiście zauważeni. Większość sama nie jest pewna, czy to, co robiła, to jest właściwe, czy nie, czy może dobrze zrobili, czy może źle zrobili, a może gdyby zrobili coś innego, to by wyszło to i to. I teraz szuka jakiegoś takiego potwierdzenia. Ba, wielu nie ma nawet żywej duszy, żeby się odezwać, wielu nie ma nawet pomocy, żyje w nędzy. I z jednej strony właśnie mają takich turbo wielkich, patriotycznych Polaków, patriotów, które seby wrzasną im, że też mogą ojciec. <laughs> A z drugiej strony jakiegoś frajera, który na święto rocznicy powstania pokaże im jaja i to jest tyle. No i na sam koniec pozostaje mi tylko też złożyć wam życzenia, bo Marcinek składał życzenia o wielką patriotyczną rewolucję, a ja wam zażyczę co innego. Życzę wam, żebyście w przeciwieństwie do powstańców nie byli samotni, nie byli jakąś laleczką, żeby nikt wami mordy sobie nie wycierał, żebyście żyli tak, żebyście nie musieli kwestionować swoich czynów na starość. I przede wszystkim, tak przede, przede wszystkim życzę wam świętego spokoju, żebyście mieli spokój na tą starość i żebyście mieli najlepsze warunki do tego, żeby sobie wreszcie na starość odpocząć. I z tym oraz z zapewnieniem, że na pewno jeszcze zrobimy relację z oblężonej twierdzy, was zostawiam właściwie na sam koniec. Wobec tego dziękuję wam za oglądanie, dziękuję wam za wszystko, zapraszam do subowania, do lajkowania i do wypowiedzenia się w komentarzach. Jakie jest wasze zdanie na temat tego, co tutaj się odwaliło? Czy myślicie, że właśnie takie politykowanie to jest pokaz tego, że oni rzeczywiście mają daleko i głęboko w dupie tą całą otoczkę patriotyczną i ona jest tylko otoczką, żeby fajnie było? Czy jednak macie inne zdanie, odmienne do mnie? Zapraszam do dyskusji, komentarze jak zwykle są wasze.